Zębów nie dasz rady nam spiłować. Do księżyca wyją.
Marcin Nowakowski, gościem King Wilki T V. Cześć Marcin.
Witam, dzień dobry.
Pierwsze pytanie o Start Lublin. Odpocząłeś już po podróży, bo, bo można powiedzieć, że to też był jeden z chyba bardziej męczących czynników podczas tego wyjazdu do Lublina.
No zdecydowanie tak, wyjazd był bardzo długi, dziesięciogodzinny. E, dojechaliśmy z powrotem do domu, mieliśmy od razu po powrocie trening, taki lekkie rozruchowanie, żeby to ciało doprowadzić do ładu i składu. Mało czasu do kolejnego meczu, ale, ale jesteśmy gotowi i walczymy jutro o zwycięstwo.
Pierwsze zwycięstwo wyjazdowe, na pewno pojawiła się radość. Co możesz tak na chłodno już powiedzieć o tym spotkaniu ze Startem?
Na pewno to spotkanie było nerwowe. Pierwszą połowę Start zagrał bardzo dobrze, bardzo skutecznie trafił do przerwy dziesięć trójek, z, tym, z tego powodu wynik był bliski remisu. Po przerwie wyszliśmy dwa razy bardziej zmotywowani, zagraliśmy dużo bardziej agresywnie w obronie i, i udało nam się przechylić szalę zwycięstwa na naszą korzyść.
Teraz w środę, po raz kolejny krótki odstęp czasowy. W środę gramy z Anwilem Włocławek. Te cztery dni to nie za mało czasu na regenerację?
No wydaje mi się, że, że nie jest to mało czasu, tym bardziej, że nasz skład jest zbudowany tak, że mamy dziesięciu jedenastu równych zawodników, każdy, każdy może wyjść i walczyć, także, także to, że mamy długi skład teraz, teraz będzie działało na naszą korzyść, my musimy walczyć i, i nic nie pozostaje, no, nic innego jak, jak powalczyć o zwycięstwo.
W jaki sposób King Wilki Morskie Szczecin będą chciały wygrać to spotkanie? Anwil Włocławek ma fantastycznego strzelca, Dawida Jelinka. Też poprzedni sezon Anwilowi nie wyszedł, ale ten już od początku panowie z Włocławka pokazują, że, że będą bić się o medale.
No tak, Anwil zmienił trenera, ma teraz innego trenera, który poskładał, skomponował bardzo mocny skład. Anwil wygrywa, ma dobry bilans, ale my musimy koncentrować się przede wszystkim na sobie, mamy, musimy kontynuować to, co gramy do tej pory, mamy serię dwóch zwycięstw i, i musimy po prostu wykorzystać nasze atuty. Wiadomo, że, że Anwil ma najlepszego strzelca w lidze, ale jeden zawodnik nie, nie wygra meczu, także też nie możemy koncentrować się tylko na jednym zawodniku, musimy przeanalizować i, i, i zobaczyć, co, co zrobić, żeby, żeby zatrzymać ich mocne strony. I, i zdecydowanie mam, mamy szansę, żeby w tym meczu wygrać. No, musimy naprawdę, tak jak powiedziałem, skoncentrować się na sobie.
Od momentu, kiedy wymieniliśmy stroje meczowe, bilans Wilków to dwa do zera, dwa zwycięstwa, zero porażek. Myślisz, że jest coś magicznego w tych nowych strojach?
No, skoro wygraliśmy dwa mecze z rzędu i to od momentu, kiedy zmieniliśmy te stroje, to może coś jest. Także zobaczymy w trzecim meczu. Jeśli to będzie już trzecie zwycięstwo z rzędu w nowych strojach, to na pewno nie będzie przypadek. Wtedy już na pewno będziemy, można powiedzieć, że wszystko <laughs> dzięki tym strojom.
Na koniec pytanie o kibiców. Dwa tygodnie temu Urosz zapraszał ich na mecz. Wygraliśmy. Teraz może coś ty powiesz do kibiców?
No ja też chciałem serdecznie zaprosić kibiców do tego meczu z, z Włocławkiem u siebie. Walczymy o trzecie zwycięstwo z rzędu. Zapraszam ich serdecznie na mecz, żeby byli częścią tej, tej serii, żebyśmy mogli przedłużyć razem z nimi tą serię. Zapraszam serdecznie do tego zespół i cały klub uczestniczy w akcji charytatywnej. Pomagamy Maja Dusi, także, także tym bardziej prosimy o przyłączenie się i pomoc, pomoc w tym meczu.
Zębów nie dasz rady nam spiłować. Do księżyca wyją.